Cześć, tu Ziemniak, ZiemniakTV i Pinki. Wyruszyliśmy po raz kolejny poszukiwać geocache i póki co jesteśmy w szczerym polu tuż zaraz za Krakowem. Co przyniesie dzisiejszy dzień? Tego dowiecie się w dalszej części programu. Z miejsca zdarzenia Ziemniak i Pinki. O!
Taurus by Marabut. A, zobaczmy najpierw. Ej, nie. <laughs>
Ty, to jest cache podróżny, to można wziąć.
To znaczy?
To znaczy, że my go bierzemy i rejestrujemy na stronie, że ukryliśmy go w innym miejscu.
O. Znaleźliśmy kolejną geoskrytkę. Trzeci geocache znaleziony przy schronie amunicyjnym. I kolejna skrzynka znaleziona. Jesteśmy przy forcie w Zielonkach i znaleźliśmy gniazdko. Z jajkami. Najstarszy wpis 2011 rok. To jest dziennik przetrwania. Znaleźliśmy skupisko pokrzyw. I teraz próbujemy. Słodkie. Om nom nom nom. Z GPS-a wynika, że kolejna skrytka znajduje się na cmentarzu. Co jest ciekawego z tym cmentarzem? Schron przerobiony na grobowiec. Żeby znaleźć tego kesza, trzeba było wziąć latarkę.